Słuchajcie, dzisiaj dzień drugi. Jestem na razie sam. Znajomy Frank ma do nas dojechać. Um, jestem właśnie po spuszczeniu benzyny. Tam jeszcze coś czurczało. Na razie mi tutaj syfu nie robić, żeby nie wdychać benzolu, czy jak to się nazywa. Zatkałem sobie. Um, spuszczam właśnie ciśnienie z kul. Jedna jest tutaj. Bryja totalna leciała z niej, więc dobrze, że będzie wszystko wymienione. Nowy olej dostanie. Spuszczam z drugiego. Generalnie robię nie tak, jak Mercedes mówi, zaleca. Mam nadzieję, że nie będę tego potem żałował. A mianowicie Mercedes mówi, żeby zostawić amortyzatory przyczepione tutaj do wahacza, a wyczepić się z góry. Um, ja się zdecydowałem na ten krok. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował, że czegoś nie zepsuję. Może chodzi o te mocowanie na górze, nie mam pojęcia, ale to raczej powinno być tam w jakiś tam w jakimś stopniu, yy, że się ma może poruszać. Tu odczepiłem wiązkę. Um, jedna jaka rzecz będzie do roboty, to małe opuszczenie, tak gdzieś o dziesięć centymetrów. Wtedy muszę rozpiąć tutaj ten trójnik. Tu jest trójnik, to jest tak jak mówiłem, ten przewód, który idzie z baku, i tu jest trójnik do pompy Webasto grzania podstawowego, żeby wypiąć ten, ten kabel tutaj z tych uchwytów, które są do tylnego mostu przyspawane. Um, dlaczego upuszczam ciśnienie? No bo muszę ten gruby kabel, ten gruby przewód wyczepić, bo on jest przyczepiony z kolei do karoserii. Tak jak powiedziałem, amortyzatory zostają. To jest gumowy przewód. Amortyzatory zostają. Ta kula idzie w dół, ta zostaje, bo ta z kolei po lewej stronie, po stronie kierowcy jest przyczepiona do karoserii, ta zostaje. Dlatego muszę tylko tutaj z tej strony wypiąć ten cienki przewód. Gruby przewód zostaje. Tu z kolei kula idzie w dół razem z um, mostem tylnym i muszę ten gruby przewód tam wyczepić. I to było na tyle, myślę. Jak opuszczę, potem będę widział, co jeszcze jest. Brakuje mi cholera jednej. Kupiłem w sumie na skrzynię biegów. Pokażę wam taki wózek, bo skrzynię biegów chcę obczyścić. To jest skrzynia biegów też do niego zapasowa, gdyby tak co kiedyś miałem okazję kupić. siedem dwa dwa pięć. To jest tak jak siedem dwa dwa cztery, tylko że z piątym biegiem, że tak powiem, doczepionym. Wiadomo, że to nie jest tak prosto chyba zrobione, nie jestem specjalistą, nie znam się. Tak tylko słyszałem.
Ich kupiłem to po to, żeby sobie ją wyczyścić tu i przewieźć ją do siebie, do domu, do piwnicy, bo tu mi jej szkoda. Ale gdybym miał drugi taki, to bym mógł cały ten wózek tylni na tych właśnie dwóch wózkach wyprowadzić, wyjechać nim. A tak, z jednej strony podstawię ten wózek, a z drugiej strony będę jakoś kombinował z podnośnikami. Przecież kiepski, kiepski system to będzie. Wiadomo, że te podnośniki za dobrze nie jeżdżą. Chyba że na tych wózkach. O, to było dobre. Tak zrobię. Te wózki wezmę. Położę tu jakąś tą. Tak zrobię. Dechę i będę miał. Dobra. To taki mały update'ik. Do zobaczenia później. Wir haben so ein Kunstwerk jetzt hier erschaffen. Ich hoffe, dass es geht, auf den vier Wagen, also auf den zwei Wagen, den ganzen Träger rauszufahren. Ähm, der ist jetzt gerade gestützt, hier mit dem Wagenheber. Und dann werden wir einfach nach und nach das lösen. Und dann hoffen wir, dass es alles gut rauskommt. So, jetzt habe ich festgestellt, ähm, że jednak poza um,
Vorsicht, Benzinleitung. Okay, alles gut. Ja, Dämpfer. Passt. Ah, bisschen hier rüber. Wegen dem Bullenei. Ja. Jetzt bisschen hier wieder zurück.
warte mal, weil das verrutscht gerade ein bisschen. Nicht, dass der auch von dem Wagen weg, weg ist. Der ist hier hinten, weißt du?
Ja. Vorsicht hier.
Was denn? Achso. Ah, ich muss hier ein bisschen aufräumen.
Geil. So kann man arbeiten.
Ja.
Hier kann man Leitungen verlegen.
Kannst du ein bisschen pressen, ein bisschen schieben? Genau. Ah, der verrutscht gerade.
Ja, scheiße. Dämpfer hängt jetzt in der Luft oder was?
Und wenn wir den festschrauben, wenn wir den reinstecken. Wie war hier, oder?
Ja.
Nee, so rum, oder? Hat die, der Schlauch nach hinten gezeigt? So.
Ja.
Ist der da? Einfach nur, dass er nicht raus, rauskommt. Po długiej walce wszystkie przewody odczepić. Jeszcze teraz żeśmy walczyli z przewodami od ręcznego hamulca. Tu poobcinane, bo i tak będą nowe przewody. I to było tyle. Teraz wyjeżdżamy z tym. Zabezpieczam, żeby dalej nie, nie kapało. To będziemy fertig. Tak to wygląda. Ich gehe mal nach unten gucken.
Wo ist jetzt das Teil, was du verletzt hattest?
Ähm, an, hier, an, am Auto. Die, die Leitung, was geplatzt hat, meinst du?
Ja.
Ja. Wir können jetzt die Brecher wegnehmen. War auf einmal Platz ohne Ende hier.
Cool, oder?
Scheiße, ich habe die Fläche hier verloren. Hier. So.
Ja, sensationell. Ah.
Ähm, es hat von hier getropft. Hier. Von der Seite wirklich, also nur wenn das Auto lief,
Okay.
hat's geflossen. Ja, aber die, die sehen auch nicht so top aus, obwohl das Benzinleitungen sind.
Ja.
Die zwei. Und die hat er eigentlich bemängelt. Die, die hat er gar nicht gesehen.
Ja. Okay.
Die habe ich dann einfach nur hier bearbeitet.
Ja, aber das können wir jetzt in aller Ruhe neu machen.
Das will ich jetzt machen. Warte mal, ich muss mir was drunter legen, weil hier läuft die Brühe raus.
Das ist cool. Ja.
Das ist echt das Einfachste von allem jetzt, die Leitungen zu verlegen.
Ja, ja. Jetzt hast du Zugang. Und jetzt beide Gele.
Hast du, hast du alles da? Also, weil dann machen wir jetzt.
Heute noch nicht.
Okay.
Also ich habe jetzt bis jetzt nur Bremsenleitungen bekommen.
Ja.
Das sind die, die will ich auch auf jeden Fall neu machen.
Ja.
Obwohl, sehen nicht so schlecht aus. <laughs> Naja, also hier unter diese, das wird, ja, ja.
Ja, aber wenn jetzt offen ist, dann äh, neu machen.
Und auf jeden Fall solche Stellen, das will ich jetzt äh, mit Drahtbürste behandeln und dann lackieren.
Ja. Ja.
Ich weiß nicht, wie ich mir Mühe geben soll. Silber, ja, aber ich habe Silber, dann mache ich Silber.
Das ist aber kein Silber, was hier drauf ist, oder?
Ja, ja, eben.
Ich würde da eher vertarnen und dann Bitumen drüber.
Meinst du?
Ja, das hält besser. Das ist, schützt besser als...
Hier, die, die Stelle auch. Der Träger.
Da hast du einen besseren Schutz.
Was mir auch stört, das ist diese Ecke hier. Guck mal, da wo der Stoßfänger ist.
Oh ja. Uh.
Ja, ja.
Naja gut, das ist ein bisschen Flugrost.
Naja, aber das will ich mal bei Gelegenheit abschleifen. Ich lasse das noch ein bisschen behandeln hier, dass ich den Stoßdämpfer rauskriege.
Ja.
Ähm, dann werde ich das auch mit Drahtbürste behandeln. Schon krass, oder?
Ja. Aber das hat sich gelohnt.
Ich hoffe mal. Das irgendwie noch. Gut. Das können wir jetzt mal kurz festmontieren. Also, wir können jetzt zusammen. Ah ja, das ist jetzt, der Tank ist offen. Offen soll die Feuchtigkeit da rein gehen.
Achso.
Ja. Kein Dreck rein und so. Neuen Filter habe ich auch.
Okay. Gut, den hätten wir aber auch so lösen können ohne Probleme.
Ja, ja, das, das habe ich, also die Leitung habe ich auf dem Parkplatz erneuert. Diese.
Ah.
Das ist also eigentlich auch, würde Sinn machen, erneuern.
Okay.
Ich weiß es nicht.
Ja, wie gesagt, wenn er jetzt offen ist, dann...
Ja.
Also zumindest diesen gesamten Teil hier.
Ja.
Hier, das ist ja egal, aber das hier würde ich jetzt alles machen.
Ja. Das wir können wir jetzt schon spontan gucken. Ja, wenn ich diese abbaue, wie sich das, wie, wie sieht das aus? Guck mal. Und damals habe ich das.
Oh oh.
Ja, das, das habe ich schon lose gehabt. Ich hole noch ein Kreuz. Ja. Aber auf jeden Fall, das muss ich jetzt bei Benz, das viele alles neu. Neue Bleche müssen kommen, diese neue Plastikdinge.
Hast du die Ersatzteilnummern?
Das werde ich mal raussuchen. Das telefonisch bestellen.
Ja, wenn die liefern gerade.
Mal hier, das da, guck mal. Das, das muss neu.
Hm.
Also das lasse ich nicht. Hier, guck mal, die
Biegegerät hast du, ne?
Biegegerät haben wir, ja, ja. Letztes Mal.
Ja, dann machen wir das nämlich richtig hübsch.
Diese neue Gummis, das kann man alles bestellen. Und das, das ist der Plan. Also was ich jetzt nicht habe, das sind die Benzinleitungen. Das sind acht Millimeter Schläuche.
Mhm.
Ähm, ach so, ich weiß, was das ist. Das ist die Entlüftung. Das ist einmal ähm, Druck, Benzin, Rücklauf und Entlüftung, die da, diese schwarze.
Okay.
Das ist auch Potenzial, potenzielle Stelle, wo es immer rostet.
Naja, ich, also Vorschlag wäre, dass wir es irgendwo hier abschneiden, oder?
Ja.
Hier neu verbinden.
Ja. Was noch zu gucken ist, ähm, aber das habe ich jetzt heute keine Lust, weil die zwei Schläuche, die da, das ist Hydraulik eben, die beiden, die gehen nach vorne, so seitlich an den Schweller, guck mal.
Ja. Mhm.
Und die sind da vorne auch ziemlich verrostet, nicht die ganz äußeren. Genau, und wenn die da, die, die gehen da ganz hinten, die habe ich da auch mit, also verzinkt bisschen, so mit Zinkpaste.
Aha.
Äh, siehst du das?
Ja.
Und da will ich auch noch nachschauen, diese Abdeckung will ich abmachen. Äh, und wenn da die Leitungen auch ziemlich marode sind, dann werde ich die komplett erneuern. Weil die bekomme ich jetzt neu. Die, die sind sechs Millimeter,
Ja.
jeweils fünf Meter habe ich die bestellt, zwei Stück. Dann will ich die von vorne, von der Pumpe bis nach hinten neu ziehen. Im Stück. Ohne irgendwelche Kupplung dazwischen und so. Für heute habe ich die zwei neu, auf die warte ich.
Aha.
Und acht Millimeter, muss man hier gucken, aber ja, das ist schlimm.
Ja.
Ich muss jetzt die acht Millimeter bestellen. Also, ja.
Da muss ich noch überlegen, ob ich den Schlauch neu bestelle. Das wäre schön.
Hydraulik?
Das will ich alles neu machen. Diese, diese drei Dreier hier, das will ich abschrauben, die will ich alle neu.
Ja.
Also wenn ich schon das abhabe, ja, kann sein, dass das alles schön okay ist, aber hier, guck mal, das, das ist nicht okay, da ist schon Rost.
Ja, ja. Nee.
Ja.
Nee, nee.
Und vor allem, das will ich auch hier, das siehst du alles mit verzinken, das will ich mal gucken, ob der Träger noch heil ist. Solche Stellen will ich alles sauber machen. Ja, das ist alles Rost.
Ja.
Wenn ich hier. Hm. Das ist zwar dicke Blech, aber man muss.
Kann man trotzdem dran machen. Ja, ja.
Ja.
Cool.
Ja. Ich werde den sicher jetzt. Also, erstmal jetzt machen wir Pause, oder?
Ja, gute Idee. <laughs>
Bis demnächst. Ciao. Słuchajcie, kolega Frank już pojechał. Jeszcze raz wszystko opowiem co i jak, bo nie wiem, czy będzie mi się chciało napisy robić, kiedy żeśmy po niemiecku sobie gadali. Jestem ciekaw, czy, czy nie będzie wam to przeszkadzać. Mam nadzieję, że nie, bo tak nie chcę, jak kolega mi oferuje pomoc, że tylko będę po polsku mówił. Tym bardziej chciałem tak, żeby to było pomieszane, trochę po niemiecku, trochę po polsku. Że jak ktoś z Niemiec będzie oglądał, że będzie coś mniej więcej coś tam kojarzył, o co chodzi. Um, cały tylny wózek, nie wiem, tylnie zawieszenie, jak to nazywałem, całą tylnią ramę zdemontowaliśmy. Ewidentnie widać też, że tu już zacząłem te blachy odginać, że już to nie jest najlepszej jakości, tu już jest po prostu popękana ta guma. Są nowe. Ewidentnie jest to w lepszym stanie. Te blachy są przypuszczalnie potem zaginane. Tutaj na górze, jak, popatrz, na górze jak popatrzymy, te wszystkie przewody. To jest wiadomo ten główny przewód, co idzie pod całym samochodem. Tak czy jak będzie nowy. To zastanawiam się, żeby nowy dać i tak na pewno zrobię, tak powiem. Nie zastanawiam się, chcę to nowe dać, muszę kupić, w Mercedesie zamówić. Problem w tym, że teraz ze względu na koronawirus e, jest to dosyć utrudnione, ale zobaczymy. To sobie sam zrobię, te dwa. Te flexi szlauchy, te flexi sobie skupię nowe, ten też mały. Um, I no, poza tym, że jeszcze tutaj te, w tych miejscach chcę usunąć. Moment. Moment, moment. Że chcę usunąć tą rdzę, tam podlakierować ze spraya. Um, W ogóle zastanawiam się w tym momencie, czy by nie zdecydować się na wymianę od razu łożysk. Nie wiem, czy to ułatwi mi w jakimś sensie pracę, bo chciałbym nowe te blachy zamontować. One są tu dosyć skorodowane. Tutaj blacha jest idealna, ale niestety te blachy kotwiczące w tym okolicach właśnie, gdzie te sprężyny, które kotwicz, kotwiczą e, hamulce ręczne, no są e, w kiepskim stanie. Fajnie było je nowe. Je tylko nowe dać da się, jeśli się wyprasuje łożysko. Z tymi gumami będzie trochę zachodu, przypuszczam. Je trzeba wyprasować. Tu nic nie zdoła mi, nie zdoła mi ręcznie robić. Um, są całe te od dyferencjału mocowanie. Tak to wygląda. Najładniej by było wszystko zdemontować, ramę na nowo pomalować, ale to mogłem zacząć w październiku, listopadzie. Zobaczymy teraz, jak to jeszcze tutaj w dole wygląda. W każdym razie, jak ktoś chce położyć nowe przewody, to jest jedyna skuteczna kierunek, skuteczny kierunek wymontować trzeba cały tylny wózek, wtedy macie tutaj dostęp. Więc tak, te wszystkie przewody tutaj, to, to jest cztery sześć przewód, jak zwykły hamulcowy, może hydrauliczny. Z, od pompy idzie sześć milimetrów. Tu jest też przeżarty, aczkolwiek tu nie ciekł, on ciekł, chociaż nie, właśnie stąd ciekł. Tu z któregoś miejsca po prostu ciekł. Tu muszę to zrobić. Ta dziura to nie jest przeżarte. Ona tam po prostu ładna, równa jest. Tak mi się wydaje. To teraz przede wszystkim, co będę na początek robił. Całą tą rdzę chcę oskrobać i polakierować. Następna rzecz, tak jak powiedziałem, wszystkie przewody. Przewód hamulcowy. Hamulcowe są dosyć w miarę ok. To, to poza tutaj tym miejscem. Tutaj są ok. Tu są też ok. Muszę pościągać jeszcze te inne blachy z zaczepy, zobaczyć, w jakim stanie są. Ale myślę, że hamulcowe hamulcowe po prostu tutaj połączę. Tu utnę, bo tak jest w dobrym stanie. I dalej pójdzie nowy. Wiadomo, najładniej by było do samego przodu pójść, ale nie chcę mi się bawić to. Jest to dopuszczone, że tutaj to połączę i będzie też ok. I wtedy te miejsca skorodowane, nowe e, śruby tutaj będę miał. Um, Ten przewód, to wszystko chcę nowe posłać. Te nowe przewody. Ok, to są hamulcowe znowu. Ale co dzisiaj jeszcze muszę zamówić, to przewody um, benzyny. Do benzyny. O tak. To jest doprowadzający, czyli tu idzie stąd. Tędy wraca, a to jest odpowietrzenie. Odpowietrzenie zostawię. Ono sobie idzie tam do baku. Powrót idzie tutaj. On tu jest dosyć skorodowany. Ja go po prostu zdemontuję, zobaczę, w jakim stanie jest, ale też tutaj nie wygląda to dobrze. Patrzcie. A teraz jest jedyna okazja, żeby to zmienić. Tu bym go ciachnął. No tutaj to wygląda dosyć dobrze. Te jeszcze miejsce muszę zobaczyć, w jakim stanie jest. To jest hydrauliki, te dwa zewnętrzne. To dosyć kiepsko tutaj wygląda. Tam też rdza już była. I najchętniej bym to tam z góry pociągnął. Nowy. Bo dostałem, to są sześciomilimetrowe, jak już mówiłem, żebym pociągnął je od samego przodu do samego tyłu. W całości je wymienił. A, to było najlepsze. No. Tutaj jest trzy milimetrowy przewód. To jest do Webasto, on też jest kiepskiej jakości. Do niego szłoby w sumie dojść nawet poza zdejmowaniem, czyli w przyszłości, ale może też go już od razu wymienię. Zobaczę dzisiaj, czy go dostanę, to bym go też całego wymienił. No, podpora wału też nie za dobrze wygląda, szczerze powiedziawszy. Um, więc zamówię sobie nową. Tu przy okazji bym tą rdzę usunął. Um, no, więc zabawy mam na najbliższe dwa tygodnie. Tak coś myślę, że to będę dwa tygodnie robił. No. Tu jeszcze muszę coś podstawić, jakiś ten kołek. No. Ten uchwyt byłoby też dobrze usunąć. Uchwyt trzymający te akumulatory ciśnienia. To jest jak w Citroenie. Te, te, te blachy tu też ładnie skrobać, ładnie polakierować. To było najlepsze rozwiązanie. I tak też zrobię. No. Dobra. Tak to z tej strony wygląda. Tu gdzie przychodzą e, sprężyny. No. Tu jest zdrowy. Jak jeszcze miejsce, to to jest tutaj. Więc może też bym się tym zajął, zdjął tą osłonę i te miejsca wszystkie przeleciał po prostu szczotką drucianą i polakierował, pomalował, zabezpieczył.
No. Nic. Szukam klocka jeszcze, żeby tu podstawić i będę się zwijał na na Wochenende, na... To jeszcze tu wygląda, zobaczcie, okej. I zwijam się do domu na obiad. Jeszcze chcę tutaj... Odpowietrzenie wygląda dobrze. Okej. Znaczy nie odpowietrzenie, to jest... No tak, odpowietrzenie baku, to jest tam idzie do przodu do, spa do spalania. Tutaj to chcę wszystko odrzeć. I będzie cacy racy. Okej. Myjemy ręce i zwijamy się. Najlepiej by było nowe te blachy kotwiczne, cholera, zamontować. Są tu przykręcane. Chociaż nie od parady jest tutaj. No nie, no to jest w całości. To się zdejmuje w tym kierunku. Musisz poczytać na instrukcji Mercedesa. Ale to jest, to jest tutaj tragedia. Chyba czterdzieści pięć euro sztuka kosztuje, więc tanio też nie jest.
Dobra, nie zanudzam was. Mam nadzieję, że nie będziecie wkurzeni, że tak taki nowy pomysł z tym mieszaniem tych języków, niemiecki, polski. Ale
Cel jest jeden. Uruchomić auto. Tymczasem.